Polak jest ekspertem w dziedzinie noży, bo tam chętnie się wypowiadał, że tam ach, lekko kozikiem dostałem. Wiem, że Natan był przy sytuacji, jak, jak ponoć, ponoć groził nożem Polakowi.
Nie, Polak Szymola.
Polak, Polak, Polak groził nożem Szymonowi.
Co takiego tam em, mówił Adrian?
Czy ja mam ci powiedzieć, co mówiłeś, czy sam powiesz?
Boję się poniekąd tego, co to powie. No tak, powiedz to.
Ale no... O, do,
Stary, mam powiedzieć?
Powiedz, biorę to na klatę. No co, groziłem mu,
E,
dobra, to powiedz, co słyszałeś.
no.
mu, kurczę, no
Pewnie, że tak, groziłem mu.
Czy Natan, nie
wprost, kurwa. No mówiłeś, że wie, nie podałeś mu dokładny adres, z czego on cię jakby wykierował, bo podaje zły adres i ci podał prawdziwy.
Nie.
E, mówiłeś też o pocięciu nożem na ucho.
Co powiedział, gdy odszedłem? Pamiętasz? Myślałem, że będzie o wiele gorzej.
No tak.
Podchodzisz do gościa i mówisz, to jest twój adres, jak nie przyjmiesz walki, to ci kurwa wpierdolę tak czy siak.
Ale stary, on mnie... Bo, bo słuchaj, bo on cały czas, bo on mnie cały czas, bo on mi cały czas poniżał i nie ma litości dla takich gości.
Tylko nawet nie, nie wiadomo, o co chodzi w tej spinie, przynajmniej dla mnie. Ja
Dla mnie to jest podludź, zwykły śmieć.
Po pierwsze, to zacznijmy od tego, że jakby ja nie robię niczego po to, żeby wykorzystać szansę, po prostu jestem sobą w przeciwieństwie do Polaka. Wyszliśmy jeszcze face to face, stanęliśmy pierwszy raz tak blisko twarzą w twarz do siebie, oczy w oczy w, w trakcie tych emocji. No i puściły we mnie te emocje i po prostu poleciało jakby, no, no nie mam na to innego wytłumaczenia, po prostu puściły emocje i tyle.
Dobrze.